Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmie. E, słuchajcie, dzisiaj dostałam, to znaczy wczoraj dostałam paczkę, bo wygrałam rozdanie u bardzo fajnej dziewczyny, Werka youtuberka. Bardzo się z tego cieszę i właśnie przed chwilą zaczęłam odpakowywać opakowanie. Chciałam to zrobić po prostu z Wami tak na... Kicia się na mnie patrzy, co ja wygaduję. Śpi. E, I chciałam właśnie tak na żywo, powiedzmy, z Wami to otworzyć i zobaczyć, co jest. Otworzyłam tutaj na razie przed chwilką e, górę pudełka, odcięłam. Zobaczcie, jak pięknie zapakowaną paczuszkę dostałam. E, I teraz tak, już widzimy na pierwszym planie torebeczkę. Zaraz Wam ją pokażę, jak ona bardzo ładnie wygląda, bo już widzę, że jest śliczna. E, I wiecie co? E, Ja specjalnie wczoraj nie otwierałam tego pudełka, żeby to właśnie zrobić teraz, tak wspólnie można powiedzieć, i specjalnie sobie nie przypominałam też filmiku, co tam Werka wsadziła do środka, żeby właśnie to była taka, wiecie, podwójna niespodzianka. Także zaczynamy. Wyciągamy. O, jaka ładna ta torebka, zobaczcie. Śliczna jest. Tu trochę sobie to pudło na razie tutaj dam. Forever New, ale czaderska, powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Aha, tu jest taka y, kieszonka zapinana na zatrzask i teraz tutaj, o, i tu jest już jedna komora z łańcuszkiem, czyli tak wygląda środek i do tego jest taki fajny łańcuszek. Także powiem Wam, że bardzo y, ładnie wygląda ta torebka. Czy to się przekręca? Nie, chyba nie. No taka się lekko zamyka. No tak lekko widocznie. O, także taka bardzo, bardzo fajna. Bardzo mi się podoba. Taka, można powiedzieć, klasyczna. Na pewno y, mi się ona przyda. Tu sobie może pod spód ją położę. Co, co my tu jeszcze mamy? O, nawet dostałam taką karteczkę from Santa. A tu pachnie, ojeju. O, i widzę, słuchajcie, bardzo fajną maseczkę. Cien. Maska peeling do twarzy i maska peeling enzymatyczny do twarzy. Tu jest z białą glinką i rozmarynem, a drugie jest blask z papają. Minimum dziewięćdziesiąt procent pocho- składników pochodzenia naturalnego do każdego rodzaju skóry. Zabieg jeden i pod spodem zabieg dwa, czyli taka maseczka. Bardzo fajna. O, i taki super jeszcze O, regenerujący, zobaczcie, Cien. Regenerujący balsam do ciała. Odżywienie z goździkowcem korzennym. Edycja świąteczna. Tak samo minimum dziewięćdziesiąt procent składników pochodzenia naturalnego. Skóra bardzo sucha, szorstka i wrażliwa. Zaraz powąchamy. No nie czuję. Tutaj rozsmarujemy. Bardzo przyjemny. Fajnie się rozprowadza. O, no ładny zapach, może być. Nie jest jakiś uciążliwy. Ładny. Nie jest bardzo mocny. Także na pewno wykorzystam. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Tu już chyba nic nie mamy. Tak, pusto. I teraz przechodzimy do drugiej części filmiku. Słuchajcie, robiłam taki filmik na pięćset subskrypcji. Był z takim pytaniem, tam było coś razem łączone. Ten filmik z pytaniem, czy chcecie właśnie rozdanie na pięćset subskrypcji. Za bardzo odzewu nie było. Jedna osoba tylko się pytała właśnie, bo było w tytule napisane rozdanie, ale jedna osoba tylko zareagowała na tą informację, czy chce rozdanie, pytała się, gdzie to rozdanie. Więc napisałam, że będzie, będzie rozdanie, ale jednak na te pięćset subskrypcji w końcu nie zrobiłam, ale teraz w tej chwili już wybiło sześćset subskrypcji, już, już nawet Was sześćset siedem na ten moment. Bardzo się z tego cieszę i z tej okazji też chciałabym właśnie zrobić dla Was rozdanie. Zasady rozdania będą opisane w opisie pod filmem. Tam będzie wszystko wypisane. Mam nadzieję, że niczego nie zapomnę. Jeżeli zapomnę, to tam jeszcze najwyżej dodam jakiś napis. Ale chodzi mi o to, żeby uczestnik tego, tego rozdania na pewno był moim subskrybentem. Subskrypcja, żeby była publiczna, żeby mogła zweryfikować. Bardzo mi będzie miło, jak dacie łapkę pod tym filmikiem. Prosiłabym również o zaobserwowanie mnie na Instagramie. Podróżuję i filmuję. Osoba, która chce wziąć udział w rozdaniu, musi być osobą pełnoletnią i paczki będę wysyłała tylko na terenie Polski. Przepraszam Was bardzo za to, ale po prostu no, nie stać mi finansowo na to, żeby wysyłać gdzieś tam po całym świecie paczki. Jeżeli ktoś jest, bo wiem, że dziewczyny są mi z Wielkiej Brytanii, też mnie oglądają, to bym prosiła, jeżeli chcą u-, oczywiście wziąć udział w rozdaniu, ewentualnie mogę wysłać tą paczkę tutaj gdzieś do Polski, do rodziny. Wysyłam tylko po prostu na adresy w Polsce. Najwyżej ewentualnie rodzina Wam przekaże, czy jak się tam spotkacie, może, może w ten sposób. Także to. No i co trzeba będzie jeszcze zrobić? Trzeba będzie odpowiedzieć na pytanie, Jak spędzacie swój wolny czas? I takie najbardziej ciekawe odpowiedzi, kreatywne, można pisać wierszem, można wymyślać, w jaki sposób chcecie to opisać, no to już według własnego, prawda, uznania. Wybierać będzie osobę mój mąż. Ja, on po prostu, wiecie, ja to znam niektóre osoby, które subskrybują, znamy się, wzajemnie się wymieniamy komentarzami, lajkami i oglądamy siebie nawzajem. Także nie chciałabym być tutaj stronnicza w tym przypadku i dlatego po prostu wybierać będzie najpiękniejszy, najfajniejszy, najbardziej kreatywny komentarz mój mąż. On Was nie zna, także będzie to sprawiedliwe. Wybierze jedną osobę. I teraz co będzie przedmiotem rozdania? Nie jest to jakieś może duże rozdanie z, z mojej strony, no po prostu też zakupiłam to, wiecie, za własne pieniążki i jest to po prostu takie skromne parę produktów, ale myślę, że Wam przypadną do gustu. Oczywiście osoby, które zasubskrybują mój kanał teraz właśnie na rozdaniu, bardzo proszę, żebyście zostali dalej na kanale, oglądali, komentowali, byli aktywni, bo na siedemset subskrypcji również planuję zrobić rozdanie. Także bardzo Was zachęcam do aktywności na kanale, do subskrypcji, lajków i komentarzy. I teraz przedstawiam już przedmiot rozdania. Zacznijmy może od e, takich chusteczek do zmywania makijażu. To są chusteczki Isana. Tutaj niestety jest wszystko po niemiecku, więc za bardzo tu Wam nic nie powiem, ale tak było w opisie w Rossmannie, to kupowałam, że są to chusteczki do demakijażu twarzy, także takie chusteczki. Będzie, znalazłam coś takiego fajnego, puder do kąpieli, tak wygląda. Chcę, żebyście też dobrze zobaczyli sobie. To jest rozpieszczający puder do kąpieli o zapachu kokosa i wanilii z olejem kokosowym. Także bardzo ciekawa rzecz. Ja jeszcze tego nie miałam, także wzięłam. Może któraś z Was jak wypróbuje lub któryś z Was, to da znać, czy, czy warty zakupu. Następnie będzie taka maseczka z Perfekty. Już Wam czytam. To jest Express Mask, rozświetlenie, koktajlowa maska S O S, promienna cera, złoto dwudziestoczterokaratowe i kwas hialuronowy, osiem mililitrów, taka maseczka.
E, następnie będzie taka maseczka, również z Perfekty. Express Mask, nawilżenie, aloesowa maska, intensywne nawilżenie i to jest aloe vera i masło shea. Taka maseczka, również osiem mililitrów. To sobie zdejmę, bo to są moje produkty. Do pudełka odłożę, żeby mi się nie myliło. E, I teraz tak, jeszcze jedna maseczka z Perfekty. E, to będzie Express Mask, a to wszystkie są z tej serii Express Mask. Odżywienie, miodowa maska głęboko odżywcza, miód manuka, olej z migdałów. Także taka kolejna. E, wzięłam również, no to wiadomo, to jest twarz. E, tutaj była kąpiel. Kąpiel, tutaj również do twarzy produkt. I tutaj wzięłam jeszcze do stóp. To jest też z Perfekty. Maska serum do stóp, zmiękczenie, nawilżenie, regeneracja, spa domowy pedicure i zabieg regenerujący, wulkaniczny peeling do stóp, złuszczenie i wygładzenie. I tutaj jest dwa razy sześć mililitrów. Kolejna. Jeszcze coś takiego ciekawego znalazłam. Kolejna maseczka, tym razem zmieniamy firmę. Tu mamy dwa produkty z Isany, tu cztery Perfekty i teraz zmieniamy firmę na Bielendę. Bielendę bardzo lubię, e, tą firmę. I tu jest, znalazłam takie coś, maseczka nawilżająco kono-, y, kojąca, C B D z konopi siewnych, olej z nasion konopni, konopi, olej kakaj, cacao, piszę, witamina E, cera sucha i wrażliwa, dwa zastosowania, pojemność jest osiem gram. Także taka ciekawostka, tak wygląda. Kolejna maseczka. I słuchajcie, taki jeszcze wzięłam mm, krem do rąk. To jest firma Eveline Cosmetics. Tutaj pisze międzynarodowy sukces dwa tysiące dziewiętnaście. Aksamitne dłonie, wygładzająco nawilżający krem do rąk, dziesięć procent urea, elastyna. Szybko się wchłania, pięć mleczek, kokos, ryż, owies, jojoba, migdał, skóra sucha i spierzchnięta. I tutaj jest pojemność sto mililitrów. Taki jeszcze kremik. Ja go tu nie otwierałam. Mam nadzieję, że nikt tego przede mną też nie robił. Nie chcę tutaj wpuszczać po prostu powietrza, żeby było to no nowe, nowe, nieotwierane. I słuchajcie, jak już będziecie miały maseczkę na twarzy, wykąpiecie się, zmyjecie makijaż, nawilżycie sobie dłonie i zrobicie regenerację stóp, To możecie się jeszcze napić takiej herbatki. E, I to jest herbatka, już Wam mówię, niech będzie po polsku, o tu jest. E, mieszanka herbaty białej i zielonej aromatyzowana nutą granatu. I tutaj jest w składzie biała, zielona, aromat naturalny i pestki granatu. Także taka herbatka, dwadzieścia torebek. Tak wygląda. Także wydaje mi się, że e, fajny zestaw. Ja bym bardzo się ucieszyła, jakbym dostała e, takie właśnie produkty. Czyli podsumowując, mamy krem do rąk, pięć maseczek, w tym cztery do twarzy, jedna do stóp, e, płatki, płatki, chusteczki do demakijażu, jeszcze jeden produkt do kąpieli o nazwie puder do kąpieli. Powiem Wam, że ciekawostka, nie miałam jeszcze sól do kąpieli, to miałam, ale pudru to jeszcze nie. No i ta właśnie herbatka, umilacz czasu. Także to wszystko dla Was do wygrania. Mam nadzieję, że no, wszystkie zasady są zrozumiałe. Ja jeszcze napiszę wszystko w opisie, tak jak mówiłam, pod filmem. Bardzo Was zachęcam do wzięcia udziału. No i co? Dziękuję Wam bardzo, ale to bardzo za to, że chcecie mnie oglądać, że piszecie do mnie, że wspieracie mnie. W jak, jakiś temat zapodam, to po prostu jest, są tak bardzo miłe komentarze, że naprawdę w tej chwili mi się wydaje, że ten świat YouTube'owy naprawdę jest super. Bardzo dobrze się tu czuję i mam nadzieję, że Wy również oglądając mnie macie takie same odczucia. Także już kończę ten filmik, żeby nie przedłużać. Bardzo Wam dziękuję wszystkim za subskrypcję. Mam nadzieję, że będzie, zostaniecie ze mną, będziecie mnie dalej oglądać. Także ja już się żegnam. Do zobaczenia, kochani. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.